No.
Teraz, teraz na górę.
Mam z tobą iść, czy nie?
No, mamy w dwóch doświadczyć spierdolenia. Chodź.
Znaczy nie, wystarczy, że jeden.
Nie. Już team. Znaczy dobra, może nie wiem.
Member, team member. Dobra, czekaj, idę
O, korki wyjebał, korki wyjebał, światło wroga. <gasps> Idzie! Otwieraj, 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 otwieraj! Kurwa! Idzie, idzie, No idę,
Chodź, biegnij za mną. W kółko, w kółko, w kółko, w kółko, w kółko, w kółko.
Kurwa, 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 o, a, kurwa. Ja nie wiem, jakie kurwa to przeżyłem.